W punkcie pięć piętnaście podjęcie uchwały w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela miasta Piotrkowa Trybunalskiego panu Zbigniewowi Skrzekowi. Z wnioskiem o, o nadanie tytułu honorowego obywatela wystąpili prezes Łódzkiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, prezes Polskiego Towarzystwa Nauk Weterynaryjnej, ojciec Gwardian Kubica. Wniosek został rozpatrzony pozytywnie przez Kubicę na posiedzeniu dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W wyniku głosowania sześć głosów za, bez głosów przeciwnych i wstrzymujących. Do tego punktu uwagi przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki.
Proszę głosować. Koniec głosowania.
Kto jest przeciwny?
Proszę głosować. Koniec głosowania.
Kto wstrzymał się od głosu? Słucham? Czy Rada jest za reasumpcją? Dobrze, to robimy reasumpcję. Kto z Państwa jest za?
Proszę głosować. Koniec głosowania.
Kto jest przeciwny?
Proszę głosować. Koniec głosowania.
Kto wstrzymał się od głosu?
Proszę głosować. Koniec głosowania.
siedemnaście głosów było za. Bez przeciwnych i wstrzymujących. Uchwała podjęta.